Cześć, witajcie. Teraz będę, no teraz gotuję, to się nazywa rukiew wodna, watercress, zupę właśnie z tego. Ta zupa jest bardzo dobra przy zaparciach i jeśli ktoś ma anemię, no bo to, to ziele ma dużo żelaza. Jest bardzo prosty jest ten przepis, to już zaczęłam robić, pokażę Wam w garnku. Najpierw tutaj do tego garnka dodałam trzy, trzy łyżeczki masła, do tego średniej wielkości pokrojona w kostkę cebula i to razem smażyłam tak, żeby się ta cebula zeszkliła, tam dodałam soli do tego, a później do tego, jak już się to zeszkliło, posoliłam, to dodałam bulionu w wo-, w wodzie tam było tego tak, kurczę, powiem Wam, że chyba tak, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, rozpuściłam cztery łyżeczki bulionu w tym, dodałam to, do tego dwa średnie ziemniaki pokrojone w kostkę i do tego z przepisu tam polecali sześć, sześć szklanek wody, ale według mnie to było, bo ja mam taki garnek, według mnie to było trochę za dużo, więc ja dodałam tak cztery. No i teraz ostatnim etapem tu miałam zagotować, właśnie się zagotowało, później po zagotowaniu, żeby na, na najmniejszy ogień prze, prze, zmienić i pokrywkę nałożyć. No i teraz najgorsza część, otóż no muszę tu, y, te s-, o-, oddzielić właśnie te liście od tych ogonków. Zobaczcie, no to jest bardzo takie, no dosyć niezbyt żmudne, no taka żmudna praca, więc tak z pół godziny każę, żeby ta zupa się tak pogotowała, żeby to wszystko rozmiękło. Wtedy dodam to, te liście, znaczy te liście jeszcze będę nożyczkami obcinać, żeby były takie mniejsze. Dodam na tam dwie minuty, każą dodać, żeby się tak powoli pogotowało i to później wszystko zblendować. Także no prosta zupa, bardzo zdrowa, także polecam Wam ją. Ja już ją kiedyś raz robiłam, już dosyć dawno, ale dosyć smaczna wyszła z tego co pamiętam. Zresztą wszystkie moje zupy są smaczne, także tak jak mówiłam, na zaparcia, na, w przypadku anemii na żelazo to jest super zupa.